Hej, karierowywtorek. <laughs> Wyszło, że w tym tygodniu zaczynamy nagrania właśnie od wtorku, no ale to nie powód, żeby nie wrzucić odcinka o karierze. Jako że część z nas najprawdopodobniej ma za sobą około miesiąca izolowania się, tudzież pracy z domu, postanowiłem sam też zerknąć krytycznie na to, co wydarzyło się przez ostatnie cztery tygodnie. Z punktu widzenia takiego zawodowego, co mogłem zrobić lepiej, jakie rzeczy zagrały, co się nie udało. I tak naprawdę mam jedną dużą rzecz, która zagrała i o niej powiem na końcu, natomiast mam trzy, tudzież cztery rzeczy, które tak naprawdę są wyciągnięciem wniosków i nauką na przyszłość po prostu, jak to wszystko poprawić. A wiadomo, że byliśmy troszkę zaskoczeni tym wszystkim, że, że i, i być może brakło trochę na samym wstępie takiego planu z mojej perspektywy, jak do pracy powinienem podchodzić, wiedząc, że za moment um, może być tak, że będę pracował w, z domu przez jakiś dłuższy okres czasu. Ale to zostawmy, bo to wiąże się bezpośrednio z, jak gdyby z charakterystyką pracy i tym, że ja tak dużo podróżuję i, i pracuję w Warszawie, mieszkając w Częstochowie, więc jak gdyby samo to już było ogromną zmianą i ogromnym jak gdyby takim, nie wiem, wywrotem w mojej rutynie, we wszystkim, czego, czego robimy. No ale przejdźmy w takim razie na te rzeczy, które moim zdaniem mogły zagrać troszkę lepiej, z których wyciągam teraz wnioski i mam nadzieję, że uda mi się je poprawić. Pierwsze to, to jest dużo szybsze wypracowanie rutyny planu działania. Tak jak powiedziałem na wstępie, ja bardzo dużo pracowałem na wyjazdach dynamicznie i ciężko mi było jak gdyby wejść spokojnie w, taką, w taką pracę z, z domu po prostu, pracę stacjonarną wręcz, tak powinienem powiedzieć. Um, oznacza to ni mniej, ni więcej, że po prostu ciężko było mi poukładać z powrotem swój tryb pracy do tego, żeby, żeby on no, odpowiadał temu, co, co mogę robić w danym momencie. I nie chodzi o to, że nagle nie byłem w stanie czegoś zrobić, tylko że po prostu mogłem efektywniej zaplanować, które rzeczy kiedy powinienem robić, a mm, tak wpadł się, wkradł się na pewno troszkę, troszkę chaos to wszystko. Drugim elementem, który nie zagrał i który, co mnie mocno zdziwiło, jest lepsza praca nad motywacją do pracy, do działania. To znaczy nie to, że znowu ją straciłem, ale były znowu takie górki i wzloty. One oczywiście są sumą, czy też wynikiem tego wszystkiego, co się działo dookoła, chociażby tego, że odwołano mój start, do którego przygotowywałem się cztery i pół miesiąca, tudzież cztery miesiące, w kwietniu teraz powinienem, prawda, za moment, w zasadzie za tydzień powinienem biegać na, na ultramaraton. To wszystko nakłada się, jak gdyby, wiadomo, do tego dochodzą utrudnienia w możliwości działania, bo jednak praca zdalna, praca przez wideokonferencję, jakiekolwiek plusy by nie miała, nakłada na nas również i ograniczenia. Pewnych rzeczy po prostu nie jesteśmy w stanie załatwić w taki sposób, do którego byliśmy przyzwyczajeni, więc wymagana jest lepsza komunikacja, cierpliwość i spojrzenie. Więc to jest kolejna nauka, którą z tego z, z pokorą tak naprawdę wynoszę. Trzeci Trzeci element to jest to, że szybciej powinienem jak gdyby opracowywać sobie, tudzież znajdować drogi na to, żeby pomagać innym. To jest może trochę obok mojej pracy stricte zawodowej, ale z punktu widzenia kariery wydaje mi się, że szybciej mogłem pewne rzeczy zacząć publikować, tak jak na przykład zeszłotygodniowy, zeszłotygodniowy poradnik o tym, jak próbować podejść do budowania biznesu online. Więc wydaje mi się, że tak czy inaczej, jeżeli to opóźniłem, to być może też i pewne inne działania mogłem zrobić dużo szybciej. Czwartym punktem, który kulał na pewno, to jest brak planu, może, może inaczej, błędne wyznaczanie sobie celów, to znaczy wszedłem w pracę domową z celami długoterminowymi, kiedy sytuacja jest, znając sobie sprawę z tego, jak dynamiczna jest sytuacja i jak szybko ona się zmienia, więc tak samo powinienem szybko dopasowywać i zmieniać swoje cele i robić je w dużo krótszym terminie tak naprawdę. Czyli tygodniowe, nawet w połowa tygodnia i tak dalej powinny być już powinny być już jak gdyby sprawdziane i, i dopasowywanie tego. Finalnie też nie miałem jakiegoś, jak się okazuje, dużego planu na to, jak wykorzystać czas, który mam w domu po pracy, czyli jak więcej się nauczyć, jak więcej przeczytać i tak dalej. Zawsze to gdzieś przy okazji traktuję, bo mam na to mało czasu, a tu, kiedy tego czasu pojawiło się więcej, z pewnością mogłem zarządzić nim również troszkę lepiej. No i zgodnie z obietnicą na sam koniec to, co jak gdyby chyba najbardziej mi się przydało i przyniosło najwięcej korzyści, to wychodzi na to, że mam bardzo dobrze opracowane to grono eksperckie, którym się otaczam i źródła pozyskiwania wiedzy na temat tego, co się dzieje w świecie trendów, przewidywań, analiz i tak dalej, które mogę przełożyć na swoją pracę zawodową. Więc to zdecydowanie praca nad tym niekończąca się, ale przynosi efekty i bardzo fajnie zagrało, bo wiele rzeczy mogłem z tego, co widziałem, co, co publikują inni, jakie przewidywania, jakie, nie wiem, aspekty, na co zwracać uwagę. Szybko mogłem to przekładać na swoją codzienną pracę, na pewnego rodzaju informacje, które tworzyłem, raporty, zestawienia i bazować jak gdyby część swojej strategii działania, działania na tym. No i to chyba tyle, żeby też nie robić z tego nie wiadomo jakiego wielkiego wywodu. Jak tam u Was? Czy macie takie rzeczy, które nie zagrały przy tej pracy zdalnie, przy izolacji? Nie wiem, może izolujecie się, ale nie pracujecie zdalnie. Jak to wygląda? Um, natomiast, no cóż, tyle z mojej strony w ten karierowy wtorek. Mam nadzieję, że jesteście bezpieczni i zdrowi i do zobaczenia. Hej!